No, witam wszystkich. Proszę zobaczyć, jak wygląda zima w Zamku Książ. Dochodzę właśnie do bramy wejściowej, która też jest ośnieżona. A tu piękne drzewka ośnieżone. A tutaj widać mauzoleum Daisy. Piękna pogoda, mroźna. Jest 13 grudnia 2024. Ludzi niestety, ale nie ma. Wchodzę przez bramę. W lewo jest punkt widokowy, na który chyba nie pójdę. O, ptaszki latają. <clears throat> Sikorek jeszcze nie widziałem, ale też tutaj, a tu pięknie ośnieżone różaneczniki. Pięknie to wygląda. Idę główną drogą, ale naprawdę nie ma nikogo. Chyba skręcę w prawo i przejdę taką ścieżką do tej drogi, do Alei Lipowej, która prowadzi bezpośrednio do mauzoleum Daisy. O, tu po prawej stronie widać te różaneczniki czy rododendrony. Piękna zima. O, tam w oddali widać mauzoleum. Tutaj pięknie te krzewy wyglądają, ośnieżone, a tutaj jest przepięknie widać zamek Książ. Oj, nawet z tarasami widać, bo tutaj jest zrobiona taka przecinka, gdzie turyści mogą się fotografować. Jest bardzo pięknie, tylko na razie nie jest słonecznie. I tutaj idziemy dalej tą ścieżką ośnieżoną. Z dala widać zbiornik Proposz, który jest opróżniony. No i po prawej stronie jest tam daleko parking stada ogierów.
A ja tutaj dalej podążam do ścieżki, która prowadzi do mauzoleum Daisy. Gdzieś w oddali słychać odgłosy, pewnie jacyś turyści zbłąkani gdzieś spacerują. A tutaj jest właśnie ta droga w prawo do mauzoleum Daisy. Już kilkadziesiąt razy tędy szedłem, a tam w oddali widać zbiornik Peposz pusty i płaczące wierzby. No, ławeczki są puste, nie ma nikogo, nikt nie siedzi, ptaszki śpiewają, coś tam się dzieje nad głową moją, a ja tutaj podążam w stronę Zamku Książa. Ławeczka, proszę zobaczyć, jaka ośnieżona, chętnych nie ma, żeby ktoś posiedział. A ja idę jeszcze dalej, troszeczkę pofilmuję okolice, jak to wygląda w grudniu 13 w rocznicę stanu wojennego. Ile to już lat minęło, no ale tutaj pięknie te drzewa ośnieżone. Przechodzę przez tą główną drogę i wchodzę do tego parku przed samym Zamkiem Książa. Jeszcze tu przejdę chyba tą ścieżką, bo bardzo lubię ten skwer taki. Zarówno zimą, jak i wiosną lubię tutaj się przechadzać. No proszę zobaczyć, jak to wygląda w tej chwili. Jak te drzewa pięknie wyglądają. W oddali tam zamek widać. No a tutaj są znaki, które kierują na punkt widokowy, na parking główny i do palmiarni. No tutaj jest zamek. Trochę drogą okrężną prowadzą, ale dla turystów pewnie przyjemniejsza ta trasa niż te alejki nieutwardzone.
A tutaj rododendrony, a z daleka widać zamek. Wejdę teraz na ten malutki punkt widokowy, który jest nad główną drogą i zobaczę, jak tu wygląda. No, ślisko jest, trzeba uważać. No i tam z daleka widać zamek. Turystów niestety nie ma. Pusto. Tam w oddali jest stary zamek, którego nie widać. I od czasu do czasu przylatują ptaszki. No ja dalej idę w stronę zamku. Ślisko jest. Trzeba naprawdę uważać. Oblodzone kamienie. I tutaj się przebiję przez tą łąkę. Nie będę szedł tą ścieżką. Pełno śladów jakichś sarenek, które tutaj pewnie biegały. A tutaj jest rododendrony. Rododendrony i w oddali zamek. Gdzie by człowiek nie przeszedł, to jest widok na zamek. Tutaj rododendrony pięknie ośnieżone. No i tam w oddali widać wieże basztowe. No i tutaj zmierzam już na dziedziniec zamku. Tu jeszcze dofilmuję do tego punktu, który jest bezpośrednim wejściem na Na dziedziniec tutaj zamku. No i tutaj zamek w oddali. Jeszcze raz, o, tam widać stary zamek. W oddali, jeżeli ktoś się bardziej przyjrzy. W dole tam Pełcznica niezamarznięta. A ja tutaj jeszcze jakiś samochód z turystami. Tu są wieże bramne. I na tym kończę filmik. Kłaniam się i życzę miłego piątku.